Witam wszystkich bardzo serdecznie ze stadionu Ursusa Warszawa. Jeżeli chciałbym określić historię tego klubu w jednym słowie, to chyba musiałoby być to słowo to skomplikowane. Skomplikowane dlaczego? Dlatego, że 1929 data powstania klubu, później w okresie międzywojennym zmiana na 1935. Skomplikowane sprawy to oczywiście te związane z upadkiem klubu na początku lat 2000. A jeszcze bardziej skomplikowane sprawy związane z próbą podniesienia tego klubu, zresztą dosyć chyba skutecznie, no bo przecież czwarta Liga Mazowiecka jest, są seniorzy. Przy wejściu na stadion z Ursusa mamy Ursus, ciągnik Ursus w dzielnicy Ursus, w której zresztą funkcjonowała fabryka Ursus. Fantastyczna sprawa. Do tego oczywiście wszystkiego okolice. Zobaczcie, jak to wygląda. Bardzo aktywni ludzie tutaj grają w tenisa, biegacze biegają, pływacy pływają tam za mną, gdzie jest taki duży, duży basen. Tam hala sportowa, też można uprawiać różnego rodzaju aktywności. No cóż, no serdecznie pozdrawiam kibiców Ursusa w dzielnicy Ursus, nie kibiców Ursusa z dzielnicy Ursus w Warszawie też oczywiście pozdrawiam. Nara. Ach, bo ja jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, takie podscriptum pod tym Ursusem. No wracamy już teraz z Warszawy, to nie ma co ściemniać, że jesteśmy na stadionie Ursusa, ale to co zapomniałem, no to przecież 73 rok i awans Ursusa na zaplecze Ekstraklasy, gdzie grał chyba tam ze 3 lata i namieszał tam, co najlepsze. Także takie rzeczy. Ursus, Warszawa.